W Japonii istnieje tunel, w którym dzieją się przerażające rzeczy. Pewnej nocy mężczyzna wracał samochodem do domu. Był zmęczony, aż zauważył przed sobą wjazd do tunelu. Słyszał wcześniej historie o duchach, ale mimo to wjechał do środka. Wewnątrz cisza wydawała się nienaturalna. Nagle usłyszał cichy, urywany głos. Spojrzał w lusterko i zobaczył ją. Bladą kobietę siedzącą na tylnym siedzeniu, wpatrującą się w niego. Gwałtownie zahamował i obejrzał się. Siedzenie było puste. Jechał dalej, mając nadzieję, że tunel w końcu się skończy. Gdy wyjazd pojawił się w zasięgu wzroku, poczuł ulgę, aż zauważył kogoś stojącego na środku drogi. Zwolnił. Kiedy postać podeszła bliżej, zrozumiał, że to ona. Zanim zdążył zareagować, zniknęła. Z bijącym sercem wcisnął gaz i wypadł z tunelu. Ale wtedy usłyszał to znowu. To samo ciche śpiewanie dobiegające z tylnego siedzenia.